Gminne obchody Narodowego Święta Niepodległości w Kolbudach to aż dwa dni wydarzeń. Przygotowano propozycje zarówno sportowe, jak i artystyczne.
Bardzo ważne święto, święto państwowe, narodowe, w którym radujemy się, cieszymy się odzyskaniem niepodległości. I z tej okazji najpierw mieliśmy uroczystą mszę świętą w Kolbudach właśnie za ojczyznę. Teraz odbywa się turniej piłki halowej.
Poza sportowym turniejem gmina Kolbudy przygotowała również bieg oraz koncert pieśni patriotycznych. Z kamerą Północna T V uczestniczyliśmy w drugim gminnym halowym turnieju niepodległości w piłce nożnej dzieci w szkole podstawowej w Kowalach.
Jest to drugi turniej niepodległościowy o Puchar Wójta Gminy. Mamy dzisiaj gra roczniki czternaście piętnaście, występują cztery drużyny: A S Kolbudy, A P Merchel Kolbudy, oddział Kowale i Kolbud i A P Kowale.
Sport w tak młodym wieku jest szczególnie ważny dla rozwoju człowieka.
Sport wychowuje bardzo fajnie, może bardzo fajnie wychować ludzi, jeżeli dobrze do tego podejdziemy, z, odpowiednią, z odpowiednim podejściem, więc myślę, że może nie jest jakoś też trudno, nie jest może za łatwo, ale to trzeba po prostu lubić i, i, i chęć po prostu rozwijania się w tym kierunku.
Taki turniej to zdecydowanie atrakcyjna forma obchodzenia Święta Niepodległości dla całych rodzin.
Spotkania tutaj z dzieciakami piłkarskie w takim dniu, czemu nie? Dla, na sportowo, na zdrowo, a przy okazji kultywujemy to, że jedenastego listopada jest bardzo ważnym dniem.
Jak najbardziej tutaj w gronie takim naszej rodziny wspólnej klubowej. Dzieciaki sobie biegają, my im dopingujemy, więc jak najbardziej dobrze, fajnie spędzić czas z rodziną.
Rozgrywki były zacięte, jednak pierwsze miejsce może należeć tylko do jednej drużyny. Wygrał zespół A P Merchel Kolbudy.
Czujemy radość, trenowaliśmy miesiącami, czuliśmy, że wygramy.
Serdecznie gratulujemy! Polecamy również zobaczyć rekonstrukcja historyczna i piknik powstańczy w Kolbudach oraz Postaw nam kawę. A jeśli podoba Ci się nasza praca, kliknij filiżankę kawy na naszej stronie. Dziękujemy za wsparcie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.